Relacja Janiny Gizickiej. Janina Gizicka jako piętnastoletnia dziewczynka znalazła się w Brzeżanach razem z matką i dwoma braćmi. Rodzina ta wraz z wielu innymi była ewakuowana z Bielska tuż przed wybuchem wojny. Ponieważ matka obawiała się, iż Brzeżany mogą być celem niemieckich nalotów lotniczych, przyjęła propozycję zamieszkania w polskim gospodarstwie we wsi Gaiki koło Brzeżan. Była tam tak zwana kolonia polska, a jej mieszkańców nazywali Ukraińcy Mazurami. Wraz z nami w Gaikach zamieszkały inne polskie rodziny, które podobnie jak my zostały ewakuowane z terenu zagrożonego w pierwszym rzędzie uderzeniem niemieckim. Moja mamusia wraz z dziećmi oraz Maria Wolna z Żywca, która też miała troje dzieci, najstarsze z nich miało pięć lat, zamieszkały w gospodarstwie niejakiego Kowalczyka. Był to człowiek stary, siedemdziesięcio, a może osiemdziesięcioletni. Z innych rodzin wojskowych, których ojcowie byli wówczas na wojnie, pamiętam Suchów, Romciów, Litwinów oraz Leśniowskich, którzy zamieszkali w odległości około półtora kilometra od szkoły. Dodam, że Gaiki położone były po zachodniej stronie drogi prowadzącej z Brzeżan do Lwowa. Po wschodniej stronie tej drogi wznosiła się góra nazwana Łysicą. Jej zbocze opadało stromo w kierunku wspomnianej drogi. Wydarzenie, o którym chcę opowiedzieć, miało miejsce na krótko przed wkroczeniem Rosjan. Mogło to być piętnastego, szesnastego, może nawet siedemnastego września. Tego dnia wczesnym rankiem, jeszcze przed godziną piątą, miałam iść z Wolną do mieszkającej w pewnej odległości Litwinowej, aby zapytać, czy pojedzie z nami do Brzeżan. O godzinie szóstej bowiem gospodarz nasz odwoził tam mleko. Pamiętam, iż tego ranka była taka mgła, że nic nie było widać na kilka kroków. Kiedy byłyśmy już u Litwinowej, ktoś zawołał, że u naszego gospodarza Kowalczyka pali się. W tym właśnie czasie nastąpił napad Ukraińców. Wtedy jeszcze o tym nie wiedziałam, ponieważ została tam moja mamusia i bracia, a Wolna zostawiła im swoje dzieci, pospieszyłyśmy z powrotem. Po drodze spotkałyśmy młodego Ukraińca. Miał może szesnaście lat, był blondynem i miał kręcone włosy. Jedną rękę trzymał ukrytą pod marynarką. Wolna zwróciła się do niego, aby odprowadził nas do Kowalczyka, że zostawiła tam swoje dzieci. On jednak wyjął zza marynarki ukryty rewolwer i strzelił do niej. Kula przeszła w pobliżu serca, ale strzał nie był śmiertelny. Następnie zwrócił się do mnie ze słowami: a tobie też? Ale na moje wołanie: com ja winna? Zostawił mnie w spokoju i zawrócił w kierunku gospodarstwa Kowalczyka. Mnie natomiast udało się zaciągnąć ranną z powrotem go do gospodarza, u którego mieszkała Litwinowa. Po chwili usłyszałam strzały. Kule świstały, słychać było ich uderzenia o rosnący w pobliżu jesion. W oknie zobaczyłam jakąś głowę. Wydała mi się ogromna. Usłyszałam też krzyk. Po pewnym czasie jednak wszystko się uspokoiło. Z ukrycia wyszła Litwinowa, która wraz z siostrą i córką oraz gospodynią schowały się na początku tych wydarzeń.
Około południa przyjechała tutaj furmanka, a na niej trzech starszych Ukraińców. O czymś rozmawiali, a następnie zabrali wolną do Brzeżan, gdzie umieścili ranną w szpitalu. Ja natomiast udałam się do gospodarstwa Kowalczyka. Tam spotkałam matkę i braci. Od nich dowiedziałam się, co przeżyli. Ukraińcy, którzy rankiem napadli na gospodarstwo, zamordowali Kowalczyka. Jego trup leżał na mostku nad rowem z wodą, który przechodził za zabudowaniami gospodarskimi. Kowalczyk otrzymał pięć strzałów oraz cios siekierą. Miał odrąbaną część czaszki. W czasie napadu mamusia z młodszym bratem Anatolem ukryła się w stogu słomy. Stogi takie stały za zabudowaniami koło rowu. Ponieważ jednak Ukraińcy stogi te podpalili, o mało co nie podusiliśmy się. Drugiego brata Zbyszka nie było wówczas na terenie gospodarstwa. Na początku tych wydarzeń pobiegł z synem gospodarza do sołtysa. Po odejściu Ukraińców matka z Anatolem wyszli z palącego się stogu. Spotkali wówczas starego Ukraińca, który zabrał ich do siebie. Dał on matce strój ukraiński do przebrania i zagroził domownikom, że policzy się z nimi, jeżeli spotkają coś złego. Widocznie bowiem ich nastawienie do Polaków nie było przyjazne. Mamusia zauważyła niechętny stosunek, zwłaszcza ze strony synowej tego Ukraińca. Kiedy uspokoiło się, ten dobry człowiek kazał odprawić mamusię z Anatolem, aby odszukała pozostałe dzieci. Tak zeszliśmy się znów u Kowalczyka. Tymczasem pożar strawił już stogi i stodołę. Spłonęły krowy i świnie, ocalał kamienny dom. Kowalczyk leżał zabity. Po południu rozeszła się wieść, iż do Brzeżan zbliżają się znów Ukraińcy. Mówiono później, że zamierzali wymordować najpierw Polaków znajdujących się we wsiach, a następnie w mieście. Wobec nowego zagrożenia trzeba było szukać ratunku. Tymczasem mamusia poznała niejakiego Laskowskiego, który miał żonę Ukrainkę. Postanowiła więc skierować się z nami do ich gospodarstwa. Dróżka wiodła przez wspomniany już nasyp nad rowem i dalej przez łąkę. Okazało się, że Laskowski nie czuł się bezpieczny. Jako Polak szukał dla siebie i synów schronienia. W mieszanych bowiem małżeństwach synów chrzczono według obrządku ojca, a córki matki. W praktyce oznaczało to, iż jedni wychowywali się jako Polacy, a drudzy jako Ukraińcy. Będąc w brzeżańskim szpitalu spotkałam dziewczynę, która została raniona siekierą przez brata Ukraińca. Wtedy jeszcze nie mogło to pomieścić mi się w głowie. Kiedy widząc obawę Laskowskiego, matka wahała się, co powinna zrobić. Podeszła do nas jakaś kobieta, przedstawiając się, że jest żoną miejscowego gajowego. Oświadczyła ona, że zabierze nas do leżącej opodal gajówki. Tam w lesie będziemy bezpieczni. Oświadczyła też, iż jej mąż utrzymywał dobre stosunki z Ukraińcami, a zatem u niej nic nam nie grozi. Nazwiska tego gajowego niestety nie pamiętam. Udaliśmy się z gajową, zabierając jedyny nasz dobytek, plecak z sucharami i obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Obraz ten towarzyszył nam przez całą naszą tułaczkę i wróciliśmy z nim do domu. Codziennie modliliśmy się przed tym obrazem, odmawiając nowennę. Wierzę, że Matka Boska nas uratowała od śmierci.
Kiedy już byliśmy w gajówce, zauważyliśmy w pewnej chwili oddział Ukraińców przechodzących przez las. Było ich około stu pięćdziesięciu, szli gęsiego. Widziałam, że byli uzbrojeni w karabiny. Tymczasem Gajowa rozpaliła pod kuchnią, aby ugotować mleka i dać nam jeść. Od rana bowiem nic nie mieliśmy w ustach. Nagle do gajówki weszło pięciu Ukraińców. Pamiętam, że byli to ludzie młodzi. Zażądali oni od żony Gajowego wydania im broni. Gajowa odpowiedziała, że broń zdał już jej mąż, zanim poszedł na wojnę. Wówczas jeden z Ukraińców uderzył Gajową kolbę karabinu w głowę. Ja także otrzymałam taki cios. W tym czasie jedna z trzech córek Gajowej wyskoczyła przez okno i ukryła się w rosnącej obok domu kukurydzy. Dwaj napastnicy wybiegli za nią, ale wkrótce wrócili, nie znalazłszy jej. Napastnicy zabrali chleb i mleko i poszli sobie. Gdy jednak podjedli sobie, wrócili. Zaczęli nas strasznie bić. Gdy jednemu z nich złamał się przy tym karabin, przynieśli do gajówki trójkątną łupę drzewa około metrowej długości i nią bili. Zabita została Gajowa, dwóch jej synów i jedna z córek. Mały czteroletni synek ocalał. Osłaniałam go. Jeden z napastników uderzył jednak dziecko w główkę naganem tak, że skóra od czoła spadła mu na uszy. Leżeliśmy tak pobici i zabici. Po pewnym czasie, kiedy wydawało się nam, iż Ukraińcy już odeszli, najstarsza z córek Gajowej wyglądnęła ostrożnie przez okno. Spostrzegli to Ukraińcy, którzy widocznie tylko ukryli się za domem. Dwóch z nich wróciło. Jeden z nich uderzył w głowę córkę Gajowej, która tymczasem zdążyła położyć się na mnie, aby udawać zabitą. Uderzenie to musiało być silne. Leżąc pod nią, odczułam potężny dźwięk w swojej głowie. Następnie bandyci wyrzucili słomę z łóżka i podpalili. Wyszli, zamykając za sobą drzwi. Dodam, iż moich braci nie było z nami w gajówce. Wcześniej bowiem zostali ukryci w jarze przez synów Gajowej. Tymczasem ocknęła się moja matka. Była okropnie pobita. Miała rozbitą głowę, a później okazało się, iż żebra z jednej strony wybite z kręgosłupa na jeden centymetr. Miała też połamane palce u rąk. Mimo to, widząc palącą się słomę, zgarnęła ją na rozlaną i zmieszaną z mózgiem krew i tak ugasiła ogień. Leżeliśmy jeszcze dłuższy czas, kiedy wreszcie mamusia, najstarsza córka Gajowej i ja podniosłyśmy się, poszłyśmy do znajdującej się w pobliżu jakiejś Ukrainki, która właśnie obierała ziemniaki. Poprosiłyśmy ją o wodę do umycia się. Ona jednak najpierw skończyła swoje zajęcie, a dopiero wówczas kazała nam się umyć w brudnej wodzie po ziemniakach. Tymczasem wróciła ta córka Gajowej, która na początku uciekła. Skądś przyprowadziła parę koni. Załadowano na wóz żywych, mamusię, starszą córkę Gajowej, czteroletniego chłopca i mnie. Pojechaliśmy do Brzeżan. W drodze nikt już nas nie zaczepiał. Ocalałe dzieci Gajowej zostały u swego dziadka Kowala. Nas odstawiono do szpitala.
Pod wieczór wyszli z ukrycia bracia. Kiedy zobaczyli trupy w gajówce, poszli do Laskowskiego. Ten jednak obawiał się trzymać ich w domu. Wraz z jego synami ukrywali się w kartoflisku. Później Laskowski powiadomił ich, że znajdujemy się w szpitalu. Na drugi dzień po tych strasznych wydarzeniach wkroczyli Sowieci. Główną drogą przejeżdżały trzy ruskie czołgi. Z Łysicy ostrzelali je Ukraińcy. Czołgi uspokoiły ich. Moi bracia skorzystali z przejazdu tych czołgów i pod ich osłoną, idąc obok, dotarli do Brzeżan. Tutaj znaleźli mamusię i mnie w szpitalu. W szpitalu nie było dobrze. Pamiętam, że pracował tam lekarz Wiktorczyk, który więcej troski okazywał chorym Ukraińcom, a do nas odnosił się bardzo szorstko. Dlatego z ulgą opuściliśmy szpital. Zabrała nas do siebie pewna kapitanowa, żona oficera, która tak samo jak my była ewakuowana do Brzeżan. Przypominam sobie, że w szpitalu, w którym przebywaliśmy dziesięć dni, było więcej pokaleczonych osób przez Ukraińców. Janina Gizicka.